Widać było, że i obie drużyny tak ciężko się konstruowało te akcje. My oczywiście mieliśmy więcej z gry, więcej tych sytuacji, ale to nie przynosiło efektu. No i później tak naprawdę chyba jedna sytuacja Chemika, no i strzelają bramkę na 1-0. My mimo, że mieliśmy w drugiej połowie, już, nie wiem, 5-6 sytuacji, mnóstwo strzałów, dośrodkowań i no nie możemy trafić w bramkę, ta cały czas piłka mija i nie dajemy nawet szansy bramkarzowi, żeby wykazał się interwencją. No i nasza ogromna nieskuteczność spowodowała to, że nagle Chemik strzela jedną bramkę i się zaczęło robić nerwowo, no bo to był mecz, który powinniśmy wygrać, chcieliśmy wygrać i dążyliśmy do tego, mimo ogromnych problemów. Nikt o tym nie wie, ale dzisiaj Jacek Pacyński grał ze złamanym palcem. Damian Pawlak w ogóle miał nie grać i na rozgrzewce dwóch juniorów jeszcze się grzało, bo nie było wiadomo, co z tą dwójką, czy oni będą w stanie w ogóle wyjść na boisko i wyszli. Jeszcze Damian z tej chorej nogi oddaje najlepszy strzał w pierwszej połowie, więc nie mamy Mateusza, Skokiego, mógłbym wymieniać, Kuba Zolek, który się po długiej przerwie też wskoczył do bramki, bo Sebastian Kmiecik miał grypę jelitową i nie był w stanie, się zgłosił niedyspozycję. No i po prostu no, tak przypuszczam, że będziemy teraz do końca rundy wyglądać tacy poszarpani, można powiedzieć, i połamani, no i trudno, no ale Jacek Pacyński będzie musiał teraz odpocząć kilka dni, za tydzień znowu będzie musiał wyjść z tym palcem i do końca rundy będzie musiał zaciskać zęby i tak będziemy musieli grać. Nie był dobry mecz w wykonaniu Chemika. <clears throat> Nasz oczywiście też nie był dobry, tylko tyle, że przy naszej nawet trochę słabszej grze potrafiliśmy stworzyć mnóstwo sytuacji, dlatego że Chemik był no, niepoukładany dzisiaj. No, było mnóstwo przestrzeni, mnóstwo wolnego miejsca w środku i były momenty w drugiej połowie, że z łatwością dochodziliśmy do sytuacji, tylko tak jak powiedziałem, jak się nie strzela jednej, drugiej, trzeciej, piątej, no to w końcu w pewnym momencie takie ciśnienie z człowieka schodzi, no bo ile można czekać? Zawodnicy też to czują, że mamy sytuację, nie strzelamy raz, drugi, trzeci, no to w końcu też zaczynają głowy zwieszać. No i nagle jeszcze bramka, gdzie no, Garbus zostaje między nogami zupełnie, ma niby zawodnika pod kontrolą, idealnie między nogami w boczną siatkę, Kuba bez szans i nagle rzeczywiście się zrobiła nerwówka i patrząc z perspektywy tego, że przegrywaliśmy i wyrównujemy w ostatnich sekundach to, co właśnie gramy i potrafimy dążyć do ostatniej sekundy i wierzyć w to, no to trzeba rzeczywiście uszanować. Natomiast patrząc z perspektywy do tamtej 80. minuty przed stratą bramki, to absolutnie wynik powinien być inny. Dzisiaj bardzo chcieliśmy wygrać i mimo tych ogromnych problemów, no, szacunek dla Jacka na przykład dzisiaj ogromny, że w ogóle wyszedł na boisko, bo widać było, że przez cały mecz to jak była sytuacja stykowa, to wkładał lewą nogę, a nie swoją chorą prawą. Tak samo Damian też dzisiaj tak biegał na pół gwizdka i dopiero gdzieś w 15 minucie dopiero widać było, że przed tym strzałem właśnie, że dopiero tak się przygotował do gry, no ale no, nie było możliwości jakichś rotacji wielkich, musieli wyjść zawodnicy. No te dwa mecze no, ogromnie ciężkie, no bo dwie drużyny z samego czuba, pretendenci pewnie do awansu.
No ale pojedziemy w tym, co mamy i na pewno nie położymy się tam, będziemy walczyć i mam nadzieję, że przynajmniej w tych dwóch meczach no zdobędziemy gdzieś tam 3 oczka po to, żeby ta zima była spokojniejsza, bo ja myślę, że gdybyśmy jeszcze zdobyli 3 oczka do końca sezonu, to zima będzie taka, oczywiście jak na nasze możliwości, na pewno taka spokojniejsza.